Witam Was, kochani, w moim kolejnym e, filmiku. No i widzicie, wykrakałam. Tak, w wczorajszym y, filmie krótkie info mówiłam, że będę farbować włosy i że miały być blond. A wyszła marchewka. Teraz wyglądam normalnie jak y, średniowieczna dama lekkich obyczajów. Albo jak y, dama lekkich obyczajów na Dzikim Zachodzie. No, to nic. Za cztery tygodnie zmienię sobie farbę. Teraz muszę jakoś tak chodzić. No. To była pierwsza sprawa. A druga sprawa. Po trzydziestu dwóch latach za granicą dorobiłam się B M W, B M W, B M W, w Polsce się go mówi, no. B M W. Dzisiaj go Wam pokażę. Patrzcie. No, trochę innego żeście się spodziewali pewnie. <laughs> Nie no. A teraz, moi drodzy, od dwudziestu pięciu lat nie jeździłam na rowerze. I teraz wsiądę na niego pierwszy raz po dwudziestu pięciu latach. Specjalnie przyszłam tutaj na piechotę, żeby nagrać to, <laughs> jak mi wyjdzie. Mam nadzieję, że nic się nie stanie. Okej, no to jedziemy.
No, przeżyłam. <laughs> Ale ciężko, szok, bo zapomniałam już normalnie, jak się na rowerze jeździ. No, z czasem będzie lepiej. A teraz tak, jutro wybieram się na wesołe miasteczko tutaj w Wiedniu, na, na Prater, Prater i będę tam nagrywać. Chciałam, te, i, także nie wiem, czy jutro mi się uda to wszystko złożyć i Wam wrzucić. Na pewno tam będzie dużo rzeczy nagranych. E, jeżeli się nie wyrobię, to, to nie jutro, tylko pojutrze wrzucę, wrzucę ten filmik z Wesołego Miasteczka. W ogóle to chciałam Wam zrobić live'a, żeby na, żebyście na żywo mogli oglądać, ale jest to niemożliwe. Myślałam, że jak zweryfikuję to konto na YouTube, to da radę robić live'y, ale nie da rady, bo trzeba mieć co najmniej pięćdziesiąt subskrybentów, bo ja przecież dopiero zaczęłam, co ja cztery filmiki wrzuciłam. No, także trochę jeszcze potrwa, pewnie parę miesięcy. Albo lat. No nic. No, także na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No, do następnego razu, albo do jutra, albo do pojutrze, ok? No, buziaczki. Pa, pa.